Przed nami rozłożona dzisiaj wyjątkowo flaga województwa, również flaga dostępna po lewej, po prawej stronie. To jest sygnał, o którym nawiązywał już pan marszałek, że zbliżamy się do święta województwa. Jednocześnie w zeszłym roku obchodziliśmy 20-lecie samorządu w Polsce, również naszego samorządu wojewódzkiego. I w czasach, kiedy chyba jako społeczeństwo częstokroć mamy takie poczucie, że wiele nas dzieli, dzielą nas czasami poglądy polityczne, dzieli nas spojrzenie na przyszłość, czasami też również to spojrzenie na przyszłość, jest coś, co nas w województwie zawsze od 21 lat łączyło. To, co nas łączyło, to była chęć bycia tutaj wspólnie razem w tym małym, ale wyjątkowym województwie. Krótka prezentacja, która trochę pokazuje to wspomnienie, to, co nas łączyło wtedy, kiedy broniliśmy tego województwa. A to, co nam dzisiaj przyświeca, to trochę duma z insygniów województwa, duma z barw województwa i chęć ich upowszechnienia. Dlatego, że w przestrzeni publicznej mi osobiście, ale myślę nie tylko mi, trochę tych insygniów czasami brakuje. Znaczy, zderzamy się z nimi w sposób naturalny tutaj w gmachu Urzędu Marszałkowskiego, gdzieś wchodząc do tego budynku, chociaż od niedawna mamy dosyć często okazję oglądać te barwy wojewódzkie. A chcielibyśmy, aby ta flaga województwa stała się elementem powszechnym w tej przestrzeni, szczególnie czerwcowej, kiedy obchodzimy to święto województwa. Ja tylko przypomnę, że oficjalnie to jest 7 czerwca, ale ponieważ to w tym roku przypada na piątek, więc te obchody główne będą 9 czerwca w Mosznej. Flagę dzisiaj już miałem okazję wręczyć dwóm osobom. Z jednej strony był to pan Krzysztof Danków, inicjator akcji zachęcania do badań urologicznych,
profilaktycznych
mężczyzn, który w ramach tych różnych kampanii, akcji, które upowszechnia, ma za chwilę chęć zdobycia wielu lokalnych szczytów, wbiegając na nie, i będzie na nie wbiegał z flagą województwa, jak obiecał. A drugą osobą był pan marszałek Kolek, który się wybiera wkrótce na urlop, więc mam nadzieję, że również z tego urlopu otrzymamy zdjęcia z tą flagą województwa. Oprócz tego flagę przekażemy do samorządów, ale zachęcamy właśnie mieszkańców województwa do tego, żeby zgłosili się do nas, jeżeli wybierają się gdzieś w podróż, chcieliby ze sobą zabrać flagę województwa, zrobić zdjęcie na jakimś szczycie czy przed jakąś wyjątkową budowlą, chwaląc się tym, że są z województwa opolskiego, to gorąco, gorąco do tego zachęcamy. Po to te flagi wydaliśmy. Docelowo mamy zamiar udostępnić 1000 flag mieszkańcom, samorządom. Zaczynamy od dzisiaj. Pierwsze flagi, tak jak powiedziałem, zostały już wręczone, a będę się cieszył, jak będziemy mogli każdą kolejną wręczać. Również Państwo dziennikarze, jeżeli chcieliby się dzisiaj tutaj poczęstować tą flagą, zabrać ze sobą do domu, czy właśnie na urlop, na wyjazd weekendowy, to zachęcamy.